Andrzej Rzeszewski. Proszę Państwa, w naszym koncercie postanowiliśmy, odrębną część naszego koncertu postanowiliśmy poświęcić Powstaniu Warszawskiemu. Dlatego teraz chcę zaprezentować cztery pieśni z tego okresu, z tego powstania. Będą to Hej chłopcy, bagnet na broń, Sanitariuszka Małgorzatka, Pałacyk Michla i Warszawskie Dzieci. Przy czym należy tu zauważyć, że prawie żadna ze znanych pieśni tego okresu nie ma wielkich ambicji politycznych, hymnicznych czy programowych. Są to piosenki pisane według pewnego żołnierskiego schematu. O ukochanej dziewczynie i rozstaniu, o ćwiczeniach marszu, o konieczności walki z wrogiem i poświęceniu dla ojczyzny. Przy czym słowo ojczyzna nie jest tu zbytnio nadużywane. Piosenka tego okresu nie grzmi, nie grzmi wielkimi słowami. Lubi humor i uśmiech, choć przez łzy.
Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, mocne serca ma w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Nocny świt się roztoczy, wiatr powieje nam oczy i odetchnąć tak łzą i rozgorzeć na krwi. I piosenkę jak tęczę nad nami roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, trudny stój, po zwycięstwo my młodzi idziemy na bój, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi wróg tyle długie noce i dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś przyjdzie rozkaz, że już, że już trzeba nam iść, granaty w dłoniach i bagnet na broni.
Przed akcją była skromną panną, mieszkała gdzieś w Alei Róż. Miała mieszkanko z dużą wanną, pieska pinczerka, no i już. I pantofelki na koturnach, i to i owo względnie lub. Trochę przekorna i czupurna, i tylko mewa albo klub. Na plażę biegła wczesnym rankiem, żeby opalić wierzch i spód. Dzisiaj opala się junakiem i razem z nami wcina miód. Sanitariuszka Małgorzatka to najpiękniejsza, jaką znam. Na pierwszej linii do ostatka promienny uśmiech niesie nam. A gdy nadarzy ci się gratka, że cię postrzelą w prawy but, to cię opatrzy Małgorzatka, słodsza niż przydziałowy miód. Ta Małgorzatka to unikat, gdym do niej na Pilicką wpadł, czytała głośno komunikat, a w dali cicho szumiał wiatr. Tak jakoś dziwnie się złożyło, bo choć nie miałem żadnych szans, niespodziewanie przyszła miłość, jak amunicja do petans. Idylla trwałaby bez końca, lecz jeden szczegół zgubił mnie. Dziś z innym chodzi po odyńcach, bo on ma stena, a ja nie. Sanitariuszko Małgorzatko, jakże twe serce zdobyć mam? Choć sprawa wcale nie jest łatwa, lecz jeden sposób na to mam. Od Zbyszka dziś pożyczę wisa i gdy nastanie wreszcie zmrok, pójdę na szosę po tygrysa, do stóp Małgosi złożę go.